Witam w kolejnym odcinku Niedzielnika Sportowego na kanale Jeden Mecz w tygodniu. W tym tygodniu porozmawiamy sobie przede wszystkim o tym, co dzieje się z Lechią i jej licencją, bo tutaj taki chyba najgorętszy temat tego tygodnia. Poza tym pomówimy chwilę o finale Pucharu Polski i tym, co się działo z kibicami po meczu. Może bardziej też z perspektywy tego, co mi się nie podobało, ale to już za chwilę. No i trzecia rzecz. Górnik Zabrze ma szansę na ogromne pieniądze. Mówimy tu o kwocie rzędu 15 milionów złotych. Do tego też za chwilę przejdziemy. Na ten moment pamiętajcie o łapce w górze, subie, komentarzu. Nie wiem w sumie od czego zacząć. Może zacznę od tej Lechii Gdańsk, bo Lechia w tym tygodniu nie dostała licencji na grę w Ekstraklasie w przyszłym sezonie. Podobna sytuacja miała miejsce już w styczniu, czy tam w lutym, ale udało się Lechii z tego wydostać, ponieważ no, dostali pieniądze z Ekstraklasy. Nie ma się co oszukiwać, po prostu tutaj spółka Ekstraklasa S.A. przelała pieniądze na konto Lechii i udało się tam te sprawy podopinać. Tam też było zamieszanie ze sprzedażą piłkarza, jakimiś przelewami na ruch. Nieważne, no tutaj ogólnie jedna wielka zamotka, udało się to wygrać, ogarnąć, może nie wygrać, ale udało się to zamieszanie ogarnąć i Lechia dostała tę licencję do końca sezonu. Natomiast no tutaj Lechia nie dostała tej licencji. Mówi się o tym, że Lechia chce się też odwołać i prawdopodobnie te licencje dostaną, bo tam są problemy, już mam zapisane, są problemy z prognozą finansową i tutaj no Lechia przestała być po prostu wiarygodna, bo po tym, co się działo ostatnio, jak dostali pieniądze od Ekstraklasy, nie podziękowali za bardzo tej Ekstraklasie, po prostu pan Urfer sobie stanął zadowolony, dumny z siebie, ogarnąłem, nie ma za co. No i nie do końca to ogarnął i też to jest taka, jest to problem z perspektywy komisji ligi, no bo Lechia chciałaby napluć w twarz, nie wiem, zarządowi ligi, pokazać, że oni mogą grać, mimo że no mają te pieniądze niepewne, a z komisja ligi dokładnie przyczepiła się do tego, że Lechia nie będzie miała, nie ma na razie stałego źródła dochodów pozaklubowych, czyli po prostu brakuje rzetelnych sponsorów, którzy no, poświadczą tym, że te pieniądze będą na czas. No Lechia tam te zaległości miała spore, a teraz ma problemy z tym sponsorem. Podobno pan Paulo Urfer już dzwonił po jakichś podmiotach, chciał na szybko to załatwić. Chciał też podobno mówię, podkreślam, bo to chyba było na Twitterze, pozywać kibiców Lechii za transparenty wymierzone w jego osobę. No strasznie dziwne zachowanie. No tutaj, tak jak w tetrykach było i jest nawet konflikt na linii Animucki-Urfer i to właśnie chodzi o to, że Paulo Urfer niczego się nie nauczył po tej wpadce ze stycznia, jakby nie nabrał żadnej pokory, on dalej jest taki sam i władzom ligi się to nie podoba i po prostu przez to mogą mu zrobić na złość. Sam też prezes Animucki w rozmowie chyba z Myczykami mówił, że no jeżeli kogoś degradować, no wiadomo, że jeżeli nie dostanie się licencji, no to się idzie ligę w dół, no to takie coś się robi przeważnie w przerwie między sezonami, a nie w trakcie sezonu. Czyli to jest takie ostrzeżenie dla Lechii Gdańsk, że jednak no, to odwołanie nie do końca może zadziałać, chociaż no tutaj na sport.pl chyba był artykuł, że na 90% to odwołanie przejdzie, bo tam jest taka argumentacja, że sprzedadzą chyba piłkarzy, coś o tym było, że sprzedadzą piłkarzy latem i z tego tytułu będą mieć pieniądze na inne operacje. No ciekawa to jest na pewno taktyka, zobaczymy, co z tego wyniknie. Na ten moment Lechia nie ma licencji na grę w przyszłym sezonie w Ekstraklasie pod warunkiem, że Lechia się utrzyma i no, Lechia będzie też składać odwołanie. A co z tego wyniknie, jak się tylko dowiemy, to pewnie się tutaj usłyszymy w tym temacie. Kolejna rzecz, Górnik Zabrze. Górnik Zabrze jest bardzo bliski przejęcia przez no, dwa podmioty, być może no tutaj wspólnie te podmioty będą rządzić klubem z Zabrza, bo chodzi o Podolskiego i spółkę Zarys chyba, więc tutaj są szanse, że oba te podmioty się dogadają i będą władzę nad klubem sprawować razem. Natomiast chodzi też o to, kto będzie sponsorem technicznym klubu. W tej chwili koszulki dla Górnika produkuje firma Capelli Sport, a umowa, która wygasa po przyszłym sezonie, no tutaj pojawiło się wiele podmiotów, które chcą walczyć o to, żeby Górnik zakładał ich koszulki. Mówimy tutaj o firmach Castore, Kappa, Mizuno, Macron i ponownie Capelli. W najlepszym przypadku Górnik może zarobić na tym nowym sponsorze aż około 15 milionów złotych, więc też nie są to małe pieniądze. A tak duże zainteresowanie no, jest po prostu spowodowane między innymi osobą Lukasa Podolskiego, także no też widać, że Poldiemu na tym klubie zależy i może na boisku to, co było na jesień, gdzie ta agresja brała górę, nie dowoził emocji przede wszystkim. Tak, no tutaj pracuje na dobre imię klubu i na przyszłość Górnika, bo widać, że mu ten klub leży na sercu, mimo tego, że już też się śmiano, że on tak tylko gada, że nie przyjdzie do Górnika. Jak widać, przyszedł, trochę później niż zakładano, ale przyszedł i zobaczymy, jak to się teraz potoczy. No i na koniec takie małe postscriptum o finale Pucharu Polski, bo filmik już nagrałem w piątek. Natomiast no tutaj to, co jest ważne, a w filmiku nie było tego, no to zachowanie kibiców po meczu, bo tutaj no to, co widziałem na Twitterze, to jest po prostu skandal, że kibice, nie wiem, kończyli na sorze za to, że nie chcieli oddać szalika Pogoni, że te jakieś filmiki na TikToku latały, że kibice, no No nie da się tego inaczej nazwać, tak, ale no kibice Legii wiadomo, że nie można wszystkich wrzucać do jednego wora, ale no zabierali te szaliki, wycierali buty, rzucali po chodniku, jakieś dziecko goniło typa, że co pan robi, po co pan to robi. No niepotrzebne w ogóle takie rzeczy, bo sam mecz był naprawdę kapitalną reklamą polskiej piłki. Tutaj muszę się zgodzić z panem Haditagim i tym, co mówił po meczu, że wybitna reklama polskiej piłki, naprawdę świetne widowisko, 7 bramek w tym spotkaniu, świetnie się to oglądało, nie było ani chwili nudy, ani momentu nudy, natomiast no tutaj wszystko popsuli, nie wiem jak nazwać, fani, no nie fani, no nazwijmy ich kibicami, ale no też nie mówię tu o wszystkich kibicach, żeby też się nie obrażali w komentarzach, po prostu no XXI wiek, a ci ludzie zachowują się jak zwierzęta, bo ktoś ma inne barwy. Nie powinno to mieć w ogóle miejsca na ulicach, gdzie naprawdę no, stolica przyjmuje fanów dwóch klubów, którzy chcą w spokoju dojechać, obejrzeć mecz i wrócić. Nawet gdyby Legia wygrała ten puchar, tak, i tutaj działy się takie rzeczy, no to pomyślcie, co by było, gdyby Pogoń wygrała ten puchar. No byłoby jeszcze gorzej, tak, i tutaj no, nie powinno być zgody organów, czy nie wiem nawet jak rozwiązać ten problem, ale nie powinno to mieć w ogóle miejsca i myślę, że w pierwszej kolejności PZPN tym się powinien zająć, że na meczach organizowanych przez nich ludziom dzieje się krzywda. No nie powinno to w ogóle występować. Tam gdzieś też widziałem jakiegoś screena, że jeden policjant chyba chciał gazem pieprzowym popsikać 12-letnie dziecko. No tam też nie znam historii, więc nie widziałem, więc też nie będę się wypowiadał. Mówię tylko to, co mi się rzuciło w oczy gdzieś przeglądając Twittera. No nie powinny mieć takie rzeczy miejsca po prostu. No, nie wiem, zawsze zazdroszczę, wiadomo, że to są, nigdzie nie jest kolorowo, tak, ale zazdroszczę na przykład, kiedy oglądam derby Mediolanu, że kibice Milanu i Interu siedzą obok siebie na trybunach, nikt nikogo nie bije i jest sympatycznie. No tutaj nawet ten głupi szalik, wiadomo, że to nie jest jakaś, nie wiem, ogromna przemoc, ale no to jest jednak zabranie komuś szalika. No, po co to robić? Nie potrafię tego zrozumieć. Być może kibole mnie zjadą, że nie rozumiem definicji barw, a pisałem z tego magisterkę i trochę tam wiem, czym jest ten neotrybalizm. Tak, kibice, tym jesteście, neotrybalitami, ale jednak, no, nie wiem, no, nie potrafię tego po prostu zrozumieć, może jestem za głupi. Kto wie. Ode mnie w tym odcinku chyba tyle. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i co, trzymajcie się i słyszymy się jutro na podsumowaniu tej dziwnej kolejki Ekstraklasy, bo jeszcze dwa mecze w poniedziałek zostały. A ode mnie to tyle. Dzięki za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia.